Dzień dobry. Dzień drugi moich zmagań z MSB. Wystartowaliśmy z Myślenic. A gdzie? To jeszcze nie wiem, gdzie dojdę. Wczoraj pękła 50, a dziś zobaczymy, co się uda. Jesteśmy na Solarzowej. Do Babicy mamy jakieś 2 godziny 15 minut. Tak bynajmniej piszę na tabliczce. A myślę, że jesteśmy to w stanie zrobić za 2 godziny. No i potem lecimy dalej. Święty Onufry.
50 pękło. Jeszcze 5 km do Leskowca i około z Leskowca 12 km pod Potrójną. Gdzieś na 23 powinien być na miejscu.
Godzina 22:38. Melduję się w chatce pod Potrójną. 63 km za mną. Dobrej nocy.